Siemanko, witam wszystkich ponownie. Kolejny dzień, dzisiaj środa, dwudziestego szóstego stycznia. Ja dalej za wnykami, właśnie jednego zdjąłem. Tu idzie ściecha. Nie uwierzycie. I tak, stoję tak. Spojrzałem tutaj w lewo. I trochę bardziej w lewo. Spójrzcie, to leży. Jeszcze się sezon nie zaczął, a ja takie tyki już teraz będę podnosił. Ja dziękuję. To będzie tydzień konia. <laughs> Codziennie coś. Codziennie jakaś sztuka. Ale jaja. Że taka tyka się tutaj jeszcze uchowała. Raz. Taki gnat. Jeszcze się uchował. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem można powiedzieć. Nie wiem, może by to się nie zaliczało, ale konkretnej. Konkretna tyka. Ocznik jaki gruby. Ja pierdzielę. Nie wierzę. Kurde, może gdzie jeszcze drugi leży. Jak ja teraz będę chodził z takim gnatem? Ja pierdzielę. Nie wierzę. Dobra. To trzeba podnosić. Ja dziękuję.
Ja dziękuję. Kurde, ale gnacik. Ja pierdzielę. Piękna taka. O, jaki ciężki. Ja pierdzielę. Coś pięknego. Ale mi w tym tygodniu szczęście dopisuje. Ja pierdzielę. Szok. Nigdy tak jeszcze nie miałem. Kurde. Taka tyka jeszcze. Masakra. Dobra, słuchajcie, ja będę się zwijał. Jak jeszcze coś trafię, no to przy okazji to, to oczywiście do was wracam. Ja dziękuję. Dobra, to życzę wam szczęścia, aby wam też tak dar bu burdarzył. Ja dziękuję. To trzymajcie się i miejmy nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.